Siemanko. Zobaczcie, co się dzieje. Moje grządki podwyższone zaczęły się mocno już rozwalać, dlatego zdecydowałem się, że już w tym roku likwiduję przynajmniej jakąś część tych grządek podwyższonych i tak naprawdę jestem z tego mocno zadowolony. Za chwilę, drodzy Państwo, powiem Wam, dlaczego jestem zadowolony. Słuchajcie, po kilku latach użytkowania tych grządek podwyższonych mam już jakieś pojęcie o tym, czy to fajna sprawa, czy nie. Nie będę mówił, że te grządki podwyższone nie mają żadnych plusów, bo tak oczywiście nie jest. Jakieś tam plusy można w nich zauważyć, ale tak naprawdę to ja uważam, że więcej tych minusów i one są naprawdę cięższe niż te plusy w użytkowaniu tych grządek podwyższonych. W sumie to już kiedyś nagrałem jeden filmik odnośnie tych grządek podwyższonych, co ja o nich uważam, ale teraz starałbym się troszeczkę to wszystko rozwinąć i pokazać Wam, że jednak no, likwiduję te grządki podwyższone. Ja jedyny plus, jaki tutaj widzę z tymi grządkami podwyższonymi, to to, że wiosną można zacząć wcześniej wyjść z uprawą warzyw, bo wiadomo, ta ziemia jest troszeczkę wyniesiona i ona potrafi się szybciej nagrzać. No poza tym też nie jest tak wilgotno. U mnie tutaj wody gruntowe są dosyć wysokie, więc tutaj na tych grządkach podwyższonych no mogłem troszeczkę szybciej zacząć uprawiać warzywa. Co z tego, że je zacznę uprawiać wcześniej, jak niebawem przychodzą susze, gorące dni, wiadomo. No i co? I ta ziemia w tych grządkach podwyższonych zwyczajnie strasznie, ale to naprawdę strasznie się przesusza. Tutaj wkładałem taką ziemię kompostową z rębki, a ona ma to do siebie, że jak wyschnie, to potrafi nie przyjmować wody, więc do nawodnienia takiej grządki potrzebowałem naprawdę dużo litrów wlać tej wody. Jeżeli chodzi o uprawę tradycyjną, to słuchajcie, ja na tej części podlewałem może 3 razy w tym sezonie, a w tych moich grządkach podwyższonych zdarzało się, że podlewałem nawet i 3 razy w tygodniu. Biegałem z konewką, albo jak już mi się nie chciało z konewką biegać, to powiem szczerze, że lałem zimną wodą prosto z węża.
Dużą wadą takich też grządek podwyższonych jest to, że one po pewnym czasie zwyczajnie się nam rozwalają. Widzimy tutaj, zobaczcie, ta jedna deska, która była z boku, ona zwyczajnie odpadła i ziemia się wysypuje. Wszystko to przegniło, wkręty popuszczały. No i co? No i tylko ją rozebrać. To kolejny koszt, jak chciałoby się naprawiać taką grządkę. Inną rzeczą jest to, że te grządki co roku jak gdyby nawoziłem świeżym kompostem i one zwyczajnie zaczęły mi się mocno wypełniać. Także no, trzeba też obsługiwać to. Chodzi o to, żeby wybierać tą ziemię, jak mamy jej za dużo. No ona się oczywiście nie zmarnuje, ale to kolejna praca. Więc zacząłem już te grządki rozbierać. Tak jak ta jeszcze jakoś się trzyma, ta, w której mi tu porósł łopian, też się trzyma, może dlatego, że boki obłożyłem taką folią budowlaną. To pewnie troszeczkę uchroniło tą grządkę, ale tak czy inaczej one już dobrze nie wyglądają. Jeżeli chodzi o plus, to też mogę zaliczyć do tego właśnie to sprawę, że no, jeżeli kogoś boli kręgosłup i w sumie to ja się tym sugerowałem, no to możemy po prostu łatwiej przy niej pracować. Usiąść sobie gdzieś na boku i no, nie nadwyrężać swojego kręgosłupa. No ale co jak za chwileczkę będzie trzeba ją podlać i musimy taszyć co chwilę konewki z nie wiem, ja mam akurat 10-litrową konewkę, no 10 litrów wody to praktycznie 10 kg. I tych konewek naprawdę dużo wchodzi, żeby taką grządkę nawodnić. Myślę, że w takich klimatach, gdzie jest wilgotno, to te grządki na pewno świetnie się sprawują i nie można im wtedy nic zarzucić. To tylko same plusy, ale tak jak u nas, to na pewno nie zadziała. Być może wiele z Państwa nie zgodzi się ze mną, ale tak rzeczywiście jest, no bo widziałem dużo filmików na YouTubie z takimi grządkami podwyższonymi. To świetnie, naprawdę świetnie wygląda. Niektórzy z świetnych materiałów, pięknie wykonane. Nawet można by było powiedzieć, że to jest taka jak gdyby ozdoba, no bo jest. Ale co z tego, jak trzeba albo system kropelkowy zamontować, albo zwyczajnie popierdzielać z konewką jak głupi. Bo to i tak czy inaczej przeschnie.
Drodzy Państwo, ja już zlikwidowałem jedno, została mi się tutaj druga i trzecia. I tak się jeszcze zastanawiam, czy te, które się jeszcze mi nie rozpadają, czy się mi w ogóle chce je rozbierać, czy jeszcze je zostawię na kolejny sezon, ale one już kolejnego sezonu myślę, że nie wytrzymają. Próbuję Wam pokazać, jak wygląda ziemia, która jest tutaj taka uprawiana w tradycyjny sposób. Wziąłem specjalnie widły, żeby Wam zademonstrować, jak ta ziemia przelatuje przez widły. Nie wiem, czy mi się to dokładnie uda zrobić, bo jedną ręką to będzie troszeczkę trudno, ale spróbujemy. Zobaczcie. I wychodzi bryłka. Wychodzi bryłka, tak? Za chwileczkę pokażę Wam, jak zachowuje się ziemia, która jest z takiej grządki podwyższonej. Ciężko tak jedną ręką to ogarnąć. Zobaczcie. Zobaczcie, wszystko przelatuje. Jeszcze raz. O, widać było? Jeszcze raz. O, żeby nie te korzenie, to podejrzewam, żeby wszystko przeleciało. Jeszcze spróbuję. Tutaj może będzie mniej korzeni. A, widzicie? Ona jest w ogóle sucha. Sucha i no, tu jest dużo korzeni, więc to nie będzie to takie miarodajne jak na tamtej części. Więc wilgoć w takiej grządce podwyższonej zwyczajnie się nie trzyma. I to jest główny mój powód likwidacji tej grządki podwyższonej, aczkolwiek no i tak ją musiałem rozebrać, bo już się sama rozpadała. No dobrze, jedną mam zrobioną, zostały się jeszcze dwie i się zastanowię, czy w tym roku tamte ogarnąć. A na tą chwilę żegnam się z Państwem. Wszystkiego dobrego i zostawiam Was z takim pytaniem, czy to ma sens. Na razie, cześć.